Jeżeli lubisz nosić jasne kolory i jesteś kobietą plus size, to naprawdę nie musisz z nich rezygnować, tylko noś je po prostu w odpowiedni sposób. Możesz nosić jasne kolory jako akcenty w stylizacji, czyli takie, gdzie pojawia się ich troszeczkę mniej, jak na przykład na zdjęciu po środku. Nie patrzcie w ogóle na tą tutaj żółtą spódnicę, mówię tutaj tylko i wyłącznie o górze sylwetki, gdzie ten biały kolor miesza się z tym czarnym kolorem i ten biały jest tutaj tym akcentem. No i ostatnie, jak możesz nosić jasne kolory, to na dwóch przykładach po prawej, od prawej strony we wzorze. Jeżeli łączysz ten, tą biel czy jasny kolor z innym kolorem, pojawia się ona na wzorze w mniejszej ilości, nie musi być ona w dużej lub w równych proporcjach, jak na przykład em, na zdjęciu drugim od prawej strony, gdzie mamy równe proporcje czerni i bieli, ale jednak pojawia się ta czerń i ta biel nie jest tak dominująca. Może też być w mniejszych ilościach, na przykład jakieś kwiatki, jakieś mniejsze wzory. Nie musisz rezygnować z jasnych kolorów, jeżeli jesteś kobietą plus size. Tylko zapamiętaj sobie te kilka zasad i pamiętaj, że zawsze jasny kolor będzie optycznie powiększał, ale nie znaczy to, że musisz z niego rezygnować.